Barszcz Sosnowskiego to roślina, która kwitnie i owocuje latem. To właśnie o tej porze roku jest najbardziej niebezpieczna, a znajdujące się w jej składzie furanokumaryny mogą powodować oparzenia drugiego i trzeciego stopnia oraz podrażnienie dróg oddechowych i oczu. W Polsce zaczęto uprawę barszczu na paszę dla bydła. Jednak szybko wycofano się z tego pomysłu, ponieważ ludzie pracujący przy uprawie zaczęli doznawać ciężkich poparzeń.
Brat, jak pracował w PGR-ze, bo to było, można było sobie tak dorobić, to miał poparzone pierwsze te nogi. Cały czas się te ślady ma. To są takie burchle duże, rosną z wodą, no i to za parę dni to wychodzi tak. Ci turyści, ja im tyle razy tłumaczę, oni się zatrzymują tu przy jeziorze. No to najgorzej to warszawiacy. Ładują do tych swoich samochodów te kwiaty i człowiekowi tłumaczysz, że ty nie bierz tego kwiata, bo to jest barszcz Sosnowskiego, tylko że on nie wie, co to jest. I mimo wszystko załaduje ten cały bukiet, taki tam z parę tysięcy tych nasion jest w tym kwiatku.
Znajdujemy się w Bęsi, gdzie kiedyś był PGR, który otrzymał również w dawnych czasach za komuny tą roślinę jako dar, który miał być rośliną, która spełni jak gdyby wymagania polskiego bydła, które miało tym się żywić i po prostu w bardzo szybkim tempie się rozprzestrzeniać, rosnąć i karmić po prostu polskie bydło. Niestety okazało się, że polskie bydło miało żołądki na to nieprzygotowane. Zaczęło po jakimś czasie bydło od tego umierać, a Polska została z barszczem Sosnowskiego.
Który w wielu regionach kraju stanowi spory problem, zwłaszcza na terenach poPGR-owskich. Warto dodać, że gmina Bęsia otrzymała dofinansowanie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na usunięcie tej rośliny.
Tutaj za budynkami niedaleko było pole doświadczalne i on tutaj najpierw był wożony, przekwitał, rozwożony ciągnikami, więc ten materiał się rozsiewał, że tak powiem, wzdłuż dróg. W Górowie tutaj obok 2 kilometry był też tak zwany PGR, gdzie hodowano zwierzęta i tam dowożono tą paszę i wzdłuż tych dróg rozsypał się po prostu ten materiał.
I mamy go do dziś, ciężko go, że tak powiem, wytępić. Ona bardzo oporna na niszczenie jest. Kiedyś próbowano jakimś amerykańskim Roundupem to niszczyć, ale to nie przynosiło skutków. Podobno są jakieś środki, teraz używane też przez naszą gminę, które są skuteczne, ale no trzeba to w zalążku tępić. Jest to spore przedsięwzięcie, bo jest go wszędzie. On wyrasta między budynkami, się pojawia w różnych miejscach.
Jest kilka metod likwidacji barszczu, choć wszystkie nie są w 100% skuteczne.
Te metody polegają między innymi na wyrywaniu, wykopywaniu przede wszystkim młodych osobników barszczu, siewek. Jeśli chodzi o te starsze, które już rozwijają bardzo silny system korzeniowy, te są usuwane w różny sposób. Metodą na przykład przecinania szyi korzeniowej przy pomocy szpadla, innych narzędzi tnących. Są to metody rozwiercania korzenia. Będziemy testować również, już właściwie te prace się rozpoczęły, testować urządzenie, tak zwany świder glebowy, który pozwala również na usunięcie tej części podziemnej rośliny, ponieważ roślina rozmnaża się przede wszystkim generatywnie przez nasiona, ale również przycinana, koszona może regenerować się w kolejnych sezonach wegetacyjnych właśnie z tych części podziemnych korzenia.
Najbardziej istotne jest usunięcie z gleby banku nasion.
Jest to możliwe, ale wymaga czasu. Wymaga czasu, ponieważ nasiona barszczu mogą przetrwać co najmniej kilka lat w glebowym banku nasion, więc te działania nie powinny ograniczać się do jakichś jednorazowych zabiegów, a powinny być systematycznie, konsekwentnie kontynuowane w kolejnych sezonach wegetacyjnych, monitorowane, czy pojawiają się nowe siewki, nowe osobniki i dopiero w momencie, kiedy doprowadzimy do sytuacji, gdzie przez kilka kolejnych lat nie będą pojawiały się siewki, młode rośliny barszczu, będziemy mogli powiedzieć, że mamy sukces.
Pewien sukces w walce z tą inwazyjną rośliną odnieśli pracownicy Wigierskiego Parku Narodowego.
Kilkanaście lat temu podjęliśmy takie działania pilotażowe, które polegały najpierw na ograniczeniu po prostu pojawiania się nowych nasion roślin, bo one zagrażały środowisku. Postanowiliśmy bardzo radykalne środki podjąć, a mianowicie wymieniliśmy wierzchnią warstwę gleby, gdzie był bank nasion tych roślin i w ciągu 2 lat pozbyliśmy się całego stanowiska. W tej chwili testujemy 3 takie metody. No, mamy pierwsze już doświadczenia chociażby związane z daną lokalizacją Metody, które przyjęliśmy. Świder Hogweed, który został wymyślony kilka lat temu zaledwie w Holandii, gdzie podobno dobrze się sprawdza. U nas niestety przy bardzo dużych osobnikach naprawdę jest to metoda bardzo męcząca, kłopotliwa. To jest taki cylinder, który wbijamy i wkręcamy w szyjkę korzeniową i powinniśmy prawie że całą ją wyciągnąć. Nie jest to proste, czasami trzeba kilka razy w jedną roślinę właśnie się wkręcać, ale się okazuje, że wystarczy tam niewielki kamyk gdzieś w pobliżu i momentalnie, czy też po prostu ta bulwa już jest tak twarda, że ten świder nam się po prostu zsuwa z tej rośliny i to stwarza bardzo dużo przede wszystkim kłopotów związanych z tym, że do jednej rośliny trzeba parę razy podchodzić.
Ważne jest, aby likwidacją barszczu zajęli się specjaliści.
Pewną wiedzę trzeba posiadać oczywiście, żeby zidentyfikować rośliny, no i oczywiście odpowiednio przeszkolenie w zakresie BHP. Jak należy się zabezpieczyć postępując czy prowadząc działania z barszczem, tak aby nie spowodować również jakiegoś uszczerbku na zdrowiu dla osób, które te zabiegi wykonują.
My z reguły korzystamy z firm, które zajmują się w ogóle usuwaniem gatunków. Sami nie mamy ani uprawnień, aczkolwiek ja, żeby wiedzieć, jak dana metoda, jak się nią posługiwać i tak dalej, to muszę ją zastosować. Czyli ja oczywiście testuję czy sprzęt, czy daną metodę osobiście, ale z reguły, jeżeli to są na większych powierzchniach, a to są czasami hektary, no to wówczas robimy przetargi i wybieramy firmy, które są do tego przystosowane i one wtedy robią to profesjonalnie, aczkolwiek zawsze musi być nadzór przyrodniczy, bo te firmy z reguły mają swoich ewentualnie botaników, ale taka osoba, wiadomo, nie będzie kontrolowała siebie w takim stopniu, w jakim my byśmy to zrobili i dlatego ta kontrola, czyli ten nadzór przyrodniczy z naszej strony zawsze jest.
Od 2018 roku Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie ogłasza konkurs na likwidację tej inwazyjnej rośliny. Wnioski o dofinansowanie mogą składać zarówno osoby prywatne, jak i jednostki samorządowe.
Jeżeli chodzi o kwoty, to w tym roku mieliśmy ogłoszony konkurs. Można było uzyskać do 80% kosztów kwalifikowanych, jednak nie więcej niż 3000 zł za jeden hektar obszaru, z którego będzie usunięty barszcz Sosnowskiego. W tym roku mieliśmy dofinansowanie maksymalnie do 15 tysięcy złotych. Wiadomo, to w zależności od gminy, ile gmina będzie chciała usunąć barszczu, gminy również ze swoich środków dokładają, więc są to różne pieniążki. Są to pieniądze na wysokości 60 tysięcy, 15 tysięcy, nawet potrafią gminy zlikwidować jeden hektar, po prostu tylko żeby się pozbyć problemu.